Może Państwo mają taki pomysł na biznes, w ramach którego chcą Państwo obsługiwać ludzi, którzy mają dużo pieniędzy, którzy są zamożni i Państwo chcą sprostać czasami bardzo wyszukanym potrzebom. Ale żeby wystartować takim biznesem, to także trzeba o tych klientach dowiedzieć się czegoś więcej. Jak to zrobić i jak trafić w gust takiej osoby, która więcej zarabia i ma zostać Państwa klientem? Żeby Państwu ułatwić to zadanie, przenosimy się teraz na SGH. Tam odbywa się dzisiaj konferencja pod naszym patronatem Polska Klasa Wyższa, a moim gościem jest Arkadiusz Wódkowski, Polskie Towarzystwo Badaczy Rynku i Opinii. Dzień dobry, panie Arkadiuszu.
Witam pięknie.
Czy jak mamy takiego klienta zamożnego, to jest rozwiązaniem, tak przekładając takie rozwiązanie z marketingu masowego, że my po prostu do takiego klienta zamożnego przyjdziemy z ankietą, tylko że my się na przykład zatroszczymy o to, że <clears throat> spotkamy się z nim w kawiarni, spotkamy się z nim w jego biurze, że my po prostu będziemy chcieli dowiedzieć się czegoś więcej o nim, tylko my po prostu będziemy bardziej wygodne warunki dla niego stwarzali, takie, które ma sprawić, że on się z tą opinią z nami podzieli. Czy też nie ma to i tak zupełnie sensu, bo on i tak z nami się nie będzie spotkał, nie będzie chciał z nami rozmawiać, więc jak inaczej można, czy tak, czy jak inaczej można zbadać klientów zamożniejszych?
Sens oczywiście docieranie ma, przede wszystkim dlatego, że klasa wyższa czy segment premium, jak go nazywamy, z reguły jest to segment wzorcotwórczy, tak? Znane jest zjawisko naśladownictwa społecznego, więc te segmenty bardzo często jako pierwsze mają pewne zachowania konsumenckie, które później przejmuje klasa średnia czy ogół społeczeństwa. Natomiast jeśli chodzi o docieranie do tej grupy, to rzeczywiście jest to bardzo trudne. Pierwsze to mówię, że ma to sens, natomiast docieranie jest bardzo trudne. Tutaj takie wejście proste do kawiarni, to są oczywiście środki techniczne, można próbować, ale tutaj zupełnie inne rzeczy odgrywają rolę. Pierwsza sprawa kluczowa to jest kwestia rekomendacji. Nie dotrzemy do osób z segmentu premium czy osób z klasy wyższej tak naprawdę, nie posiadając dobrej, solidnej rekomendacji, najlepiej osoby, która zna tego naszego potencjalnego rozmówcę czy respondenta. To jest pierwszy warunek konieczny, a później, mówiąc troszeczkę taką metaforą piłkarską, gramy na boisku przeciwnika, czyli tak naprawdę dostosowujemy czas rozmowy, miejsce rozmowy oraz tak naprawdę wręcz metodę badawczą. Tak?
Ale kto nas może, panie Arkadiuszu, kto nas powinien polecać?
Naukowcy.
Nas powinien polecać bogaty inny klient nasz?
Czy nas powinien polecać, no ktoś, kto po prostu zna osobę, która ma większe dochody?
Tak, oczywiście. Od wielu lat znana jest teoria 6 uścisków dłoni, tak naprawdę mówiąca w skrócie o tym, że każdy z nas, bez względu na to, do jakiej klasy przynależymy, potrzebuje tylko 6 uścisków dłoni, żeby dotrzeć do prezydenta i wiele wywodów i badań naukowych dowodzi, że rzeczywiście tak jest. W związku z tym z jednej strony mogłoby się wydawać, że rekrutacja klasy wyższej do badań, do konsultacji nie jest aż taka trudna i rzeczywiście ośrodki i naukowe, i komercyjne, bo te prace są równolegle w obu tych strukturach prowadzone, docierają, faktycznie docierają i mają na to swoje sposoby, można powiedzieć swoją kuchnię, może tak, żeby widzom podpowiedzieć. No, po pierwsze, jak mówiłem, rekrutacja. Druga sprawa, bardzo dobry, doświadczony rozmówca, wręcz moderator, który poprowadzi taką rozmowę, osoba z pewnym doświadczeniem, na pewno nie młody student, gdzieś jeszcze nie opierzony. To muszą być ludzie, którzy wiedzą, o czym rozmawiają. Miejsce akcji, tak naprawdę to nie jest zwykła kawiarnia, bardzo często umawiamy się w zamkniętych miejscach, w restauracjach. Proszę spojrzeć, ile dzisiaj mamy już restauracji, gdzie mamy tak zwane VIP roomy, zamknięte salonki. Właściwie każda dobra, szanująca się restauracja posiada jeden, dwa takie w tej chwili pokoiki. To są idealne miejsca do rozmów, do konsultacji. I właśnie to słowo konsultacja wydaje mi się tutaj bardzo sensowne. My rekrutując, zapraszając do rozmowy takie osoby, nie mówimy, że jest to wprost badanie. Mówimy, że jest to rodzaj właśnie konsultacji, czynimy z nich i faktycznie nimi są, pewnymi doradcami, konsultantami. To jest dosyć ważne, żeby oni, ci nasi rozmówcy, mieli takie poczucie sprawstwa, tak, że konsultacja, którą dla nas robią, z nami robią, ma wpływ później na rzeczywistość.
Mhm. Panie Arkadiuszu, to rozumiem, że to jest ta etap badania, ale ja cały czas jestem tutaj myślami przy pana wskazówce, że te rekomendacje mogą sprawić, że my będziemy mieć takich klientów już, czyli już zaczniemy zarabiać. Więc kto ma nas rekomendować?
No tak, może
Panie Arkadiuszu, wracam do tego pytania.
pójdźmy tym cyklem. Po badaniach, rozpoznaniu potrzeb tej grupy docelowej mamy później fazę, nazwijmy to umownie, komunikacji marketingowej. I tutaj, szczerze mówiąc, bardzo podobne metody działają, tak? Kwestia reklamy szeptanej, w ten sposób to dociera, tak? Tutaj żadna
A komu mamy szeptać? Komu mamy szeptać, panie Arkadiuszu, o nas? Mamy szeptać prezesom innych firm?
No myślę, że metoda... Tak naprawdę chodzi tu o Chodzi tu o metodę kuli śnieżnej. Tak naprawdę przebijamy się przynajmniej do jednego, dwóch przedstawicieli i on w swoim środowisku daną rzecz rozpowszechnia. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Często pierwszy model zegarka u kogoś, u któregoś z prezesów powoduje, że następni też chcieliby ten sam mieć. Oczywiście też są, każdy trend ma swój kontrtrend. Znajdą się tacy, którzy będą chcieli mieć dokładnie coś innego, być może droższego.
Mhm. Czyli my może musimy tym rekomendującym nas dawać nasze produkty.
No myślę, że tak się dzieje tak naprawdę na próby. Proszę zobaczyć bardzo ciekawy pomysł firm ubezpieczeniowych, które tak naprawdę, proszę spojrzeć, gdzie oni sprzedają w tej chwili swoje produkty. W winiarniach, podczas degustacji. Bardzo ciekawy pomysł. Myślę, że to jest absolutny w tej chwili trend biznesowy, tak? Czyli najpierw próbujemy zainteresować tym, czym ta klasa wyższa się naprawdę interesuje, czyli na przykład dobrym winem, a w trakcie próbujemy lekko sprzedać na przykład produkty finansowe, produkty ubezpieczeniowe.
No panie Arkadiuszu, a to nie jest kwestią tego też docierania do tej grupy, to gdzie my się będziemy pojawiać, że my musimy mieć wejścia na pokazy mody, na ekskluzywne imprezy kulturalne, do ekskluzywnych winiarni, restauracji, na prezentację czy tam degustację ich produktów, że chyba, jak się ta firma nazywała, ale firma, która wprowadzała takie ekspresy do kawy, w Harvard Business Review czytałem o tym, ona właśnie w strategii miała to, że się pojawiała w miejscach bardzo ekskluzywnych.
To jest absolutny trend.
No miała problem z tym, żeby dostać się do takich miejsc, ale że no trzeba o to mocno zabiegać, bo tam są ci klienci.
Oczywiście, bardzo dobry pomysł. Oczywiście, ja myślę, że tak jak badam ową klasę wyższą, najważniejszy jest ten punkt zahaczenia, to pierwsze wejście, to mówiąc już językiem marketingu, taka stopa w drzwi, ona tu musi być oczywiście bardzo ekskluzywna. Tak naprawdę z ostatnich doświadczeń widzę, że to, co działa, to na przykład właśnie ta ekskluzywność, ale w znaczeniu niepowtarzalności, pewnej, no umownie nazwijmy to serii limitowanej, na przykład czegoś, czego inni w danym momencie mieć nie mogą, tak? Jazda próbna wysokiej klasy samochodem i przy okazji rozmowa też na inne tematy, niekoniecznie związane koniecznie z tym samochodem.
Panie Arkadiuszu, tu postawmy kropkę, bo koleżanki zabroniły mi już z panem dalej rozmawiać. Czas naszej rozmowy upłynął, ale jak państwo, drodzy widzowie, są tym tematem zainteresowani, to proszę dać nam znać. Wrócimy do sprawy. Arkadiusz Wódkowski z konferencji o polskiej klasie wyższej, prosto z SGH, Polskie Towarzystwo Badaczy Rynku i Opinii, był moim gościem. Dziękuję za spotkanie. A za chwilę, proszę państwa,
Dziękuję pięknie.